W porządku, jak się macie? Dzisiaj objaśnimy sobie piorun, ok, który już objaśniałem wcześniej, aczkolwiek yy, chcę wam coś pokazać, czego nie wiedziałem wcześniej, ok? Ale jakiś czas temu jakiś gościu u mnie na Twitchu powiedział mi, abym sobie to zobaczył, nie? Tak, tylko dla samego zobaczenia. I kiedy to zobaczyłem, byłem w ciężkim szoku, bo zobaczcie, kiedyś cyfry arabskie wyglądały inaczej, nie? I szóstka, tak jak tutaj mamy szóstkę, nie? Wyglądała kiedyś tak jak tutaj. Co nam to przypomina? Pokazuję i objaśniam. Przypomina nam to piorun, ok? Zobaczcie, w czoło i w rękę. Przypadek? Bo ja robiłem kiedyś, yy, w sumie nie tak dawno, materiał na ten temat, nie? Że ten piorun coś musi symbolizować. I zobaczcie, ten piorun to szóstka, ok? I wyobraźcie sobie mieć takie trzy szóstki, bo to, bo to kiedyś była szóstka, nie? Takie trzy szóstki to jest tak, jakby to wyglądało w ten sposób. Ok? To jest jedno i to samo. A to jest liczba bestii, nie? I pomyślcie sobie, czemu by to nie miało być w przyszłości znamieniem bestii, tak? Znakiem bestii. Oczywiście nie mówię, że to będzie na sto procent, ale jest to taka ciekawostka, żeby dmuchać na zimne, żeby tego nie przyjmować na prawą rękę albo w czoło, nie? Gdyby to kiedyś dawano. Bo to już będzie na pewno, jeżeli by takie coś miało miejsce, to już na pewno by było właśnie znamię bestii, nie? Jakby to się przyjmowało, bo to jest szóstka tak naprawdę ten piorun. I teraz tak, ktoś może powiedzieć, ja też to zauważyłem, nie? Że tutaj to też wygląda jak piorun i to też nie. To bardziej wygląda jak czwórka, ok? <laughs> To nie wygląda jak piorun. Piorun jest taki bardziej ukośny, nie? W ten sposób. Czyli tutaj istotnie to wygląda jak piorun. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda. Do tego za chwilę przejdziemy, nie? Ku przypomnieniu tylko, nie? Ale jak tu robiłem materiał na temat mister Beasta, to zauważcie, Że Harry Potter, albo dam mniejsze, bo nie widać pewnie, nie? Bo jestem w tym oknie tutaj. Harry Potter też miał właśnie ten piorun na czole właśnie, nie? I to jest właśnie ciekawe. A ten mister Beast także ma tą błyskawicę, tylko musiałem ją tutaj obrócić. Zachęcam do wrócenia do tego materiału, ok? Znak spotkał bestię i dał mu oznaczone buty bestii. Pokazuję i objaśniam. Tak jak mówię, nie wiem na sto procent, czy to będzie taki znak, ale lepiej dmuchać na zimne i nigdy tego nie przyjmować, ok? Nie przyjmujcie czegoś takiego, takiego pioruna. Bo zobaczcie, co jest napisane. Ewangelia Łukasza dziesięć, siedemnaście. Powróciło tedy owych siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, i deno-, demony są nam podległe w imieniu Twoim. Rzekł więc do nich: widziałem, jak szatan niby błyskawica spadł z nieba, tak? To szatan niby błyskawica spadł z nieba. Tak? Niby błyskawica, czyli coś takiego. Ok? Tak to właśnie wygląda. Dlatego uważajcie na ten znak. Tak? Myślę, że mógłby to być w przyszłości znak bestii. Nie mówię na sto procent, ale, ale może tak być. I teraz tak, bo ktoś powie, e Macieju, ty znowu przesadzasz, co to ma być w ogóle? Słuchajcie, yy, jak zobaczymy sobie tutaj, nie, na Monstera, no to ja to wielokrotnie pokazywałem, że tak samo hebrajskie liczby yy, mają wartość liczbową jakąś, nie? I tutaj powiedzmy są trzy litery Waw i każda litera Waw symbolizuje szóstkę. Tak samo jeżeli przejdziemy do cyfr arabskich, to w ogóle chodzi o to, że one inaczej wyglądały, nie? Czyli ten piorun równa się tak naprawdę szóstce, ok? To jest to samo. To jest jedno i to samo, tak? Piorun, szóstka. Tutaj nie ma żadnej różnicy, tak? Widzicie? Także nie przyjmujcie tego pioruna i myślę, że to by było na tyle. Każdy to sobie może sam zobaczyć, nie? Że to tak wygląda na przykład tutaj na stronie świat matematyki, ok? Tutaj nie ma żadnej ściemy. I tak jak pokazywałem w czoło albo w rękę, no to tu jest napisane w Księdze Objawienia, że sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię, czyli znak, na prawą rękę lub na czoło. I że nikt nie może kupić, ni sprzedać. Wiemy, że to będzie znamię bestii tylko w momencie, kiedy powiedzmy bez tego pioruna na ręce albo na czole, nie? Powiedzmy, tak jak mówię, powiedzmy, byś nie mógł kupić ani sprzedać. Kto nie ma znamienia imienia bestii, Lub liczby jej imienia, nie? No i co ciekawe, ten piorun to szóstka. Ciekawe? Tu potrzebna jest mądrość, kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jego sześćset sześćdziesiąt sześć, ok? Czyli trzy szóstki, trzy pioruny obok siebie, to jest właśnie sześćset sześćdziesiąt sześć. Nie, to nie chodzi o to, że to jest osiemnaście, bo jak zobaczymy sobie na zapis tutaj, tak, to także są yy, trzy szóstki, ok? Ktoś powie, Macieju, ale to na pewno tak się liczy? Spójrz na Biblię. Ile, pan, yy, ile Piotr pytał razy, że ma przebaczać? Czy aż do siedmiu razy? Jezus mu mówi, nie mówię ci do siedmiu razy, ale do ilu? Do siedemdziesięciu siedmiu razy, ok? Czemu nie powiedział, nie pomnożył powiedzmy Pan Jezus i nie powiedział do czterdziestu dziewięciu albo cztery, yy, wybaczcie, siedem plus siedem, czternaście, o to chciałem powiedzieć. Czemu tak nie powiedział? Tylko siedemdziesiąt siedem, czyli ustawił tą siódemkę obok siebie. Pomyślcie nad tym, pomyślcie nad tym, ok? Ja tu sobie nic nie wymyślam. Biblijnie się to inaczej yy, liczy. Czasami, nie mówię, że zawsze, nie? Bo też się dodaje. Robi się prostą matematykę, pokazuję i objaśniam też, ok? Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.